Cześć, zapraszam Was dzisiaj na drugą część, drugi film mojej minisagi o cieniach duochrome. Pierwszy był taki teoretyczny, mówię o nich i czym się one charakteryzują, no i jakie to są. A dzisiaj część praktyczna, czyli dwa, waki- dwa makijaże, dwa makijaże, dwie odsłony, dzienna i wieczorowa. Oczywiście oba są ułatwione, uproszczone i tak dalej, bo chodzi o to, żeby właśnie przy pomocy jak najmniejszej liczby kosmetyków yy, i zero trudnych rzeczy technicznie, a jak są techniczne, to wam tłumaczę, żebyście mogły to bez problemu powtórzyć. I oczywiście, jak zwykle, będę z was mega dumna, jeśli oznaczycie mnie i hashtagujecie na Insta czy na fejsie, bo będę mogła wejść, zobaczyć was, wasze prace, być przede wszystkim dumna, polubić, skomentować. Wszystko. <laughs> Dobrze, dziękuję wam bardzo. To zabrzmiało trochę jak żegnanie. Dziękuję wam za tą część, która była powitaniem, a teraz przejdźmy do praktyki. Zaczniemy od bazy. Moja jest z Lumene. Nakładam ją na całą powiekę, oczywiście. Baza lepiej przytrzyma nam całość. Teraz puchatym pędzlem do blendowania nabieram biały matowy cień z Inglota, to jest trzysta siedemdziesiąt trzy. I rozprowadzam go na całej powiece. Hmm, za mało nabrałam. Mm, jeszcze mocniej. <laughs> Teraz z tej trójeczki bierzemy najjaśniejszy cień. To jest Rainbow sto siedem z Inglota. I właśnie na czubeczek pędzla nabieramy na sam czubeczek, ten najjaśniejszy. I takimi kółeczkami zaznaczam zewnętrzny kącik oka. Teraz cienki pędzelek i eyeliner. Ja mam żelowy, po prostu taki najbardziej lubię. E, tutaj jeśli chodzi o to, jaki możecie użyć, to tak naprawdę każdy, ale ważne jest to, żeby on był matowy i zasychał nie na taką jakby skorupkę. Niektóre eyelinery zasychają właśnie na taką, taką, że czuć, że to się robi właśnie taka skorupka, a tu musi być takie właśnie w pełni miękkie, no i matowe. Dokładnie. I właśnie na takiej kresce będziemy mogli robić czary za chwilę. Kreskę dokładnie robicie taką, na jaką macie ochotę. Ja dzisiaj mam ochotę na taką średnią, ani malutką, ani jakąś taką Amy Winehouse. <laughs> Dobra, to kończę ją e, i zaraz wracam. No to teraz gwóźdź programu, czyli duokromowy pigment z Inglota. To jest osiemdziesiąt pięć. Biorę go na mały pędzelek, taki, który jest pencil brushem, ale który ma właśnie taki czubeczek na końcu. Zaczynuję, zaczynam, zaczynuję. <laughs> Zaczynam od wklepywania.
I już widać, co tu nam się dzieje. Robi się taki piękny żuczek benzynka. To jest właśnie to, o co nam chodzi. I tak, najwięcej jego chcę tutaj e, w miejscu um, środka źrenicy, dlatego że tutaj najczęściej właśnie jakiekolwiek iskierki łapią światło i to działa właśnie tak pięknie na oczy, na spojrzenie, tak ożywczo, tak intrygująco i tak świeżo zarazem. Chcę, żeby to tak gradientowo przechodziło sobie właśnie w tą całkowitą czerń, już tutaj w zewnętrznym kąciku. Więc tylko tak tutaj do załamania go daję. Tuszujemy rzęsy ulubionym podkręcającym tuszem. Podkręcającym i wydłużającym najlepiej. Zdecydowałam, że nie będę nic robić na dolnej powiece. To też fajnie wygląda, zwłaszcza przy takim kreskowym makijażu. Wiadomo, że przy jakimś tam smoky i tak dalej to dolna powieka nie zrobiona, po prostu widać, że jakby coś w tym makijażu nie jest do końca zrobione, ale przy kresce można albo właśnie podkreślić zewnętrzny kącik oka i wytuszować rzęsy, albo zostawić totalnie gołe. Dzisiaj będzie na golasa. Oczy są już gotowe. Zostały nam brwi, twarz, wiadomo, <laughs> usta i policzki. Zrobię całą resztę twarzy i właśnie wrócę z policzkami i ustami, bo to jaki to będzie kolor yy, ma znaczenie, jaki produkt nie, ale jaki kolor ma znaczenie, żeby to dobrze sparować ze sobą, żeby dobrze wyglądało. No, więc biorę się za całą resztę i zaraz wracam. Okej, no to róż. Wybieram chłodny odcień Well Dressed z Maka. To jest taki półprzejrzysty róż, który mm, też jest satynowy, daje takie, taki lekki właśnie e, błysk i wygląda całkiem naturalnie na skórze. Mamy teraz pomadkę, gdzie ty jesteś? Tutaj. To pomadka z Maybelline, kolor sto pięćdziesiąt. Ona jest taka, wygląda w ogóle całkiem ostro, ale jest taka półprzejrzysta. W ogóle strasznie ciężko się mówi, jak się maluje usta. Ale z taką pomadką się da, bo ona daje takie lekkie zabarwienie. Okej, to mamy skończone. Jak można łatwo się domyślić, najpierw na całą powiekę aplikuję bazę tą podstawową, e, czyli Paint Pot w kolorze ciała. Teraz, żeby utworzyć kocie oko, takie jak mam z tej strony, biorę kawałek zwykłej, totalnie taśmy klejącej i w sposób profesjonalny ją odcinam. <laughs> Przyklejam dwa razy na dłoń, żeby mm, zdjąć tą lepkość, żeby nie podrażnić delikatnej skóry przy, w okolicy oczu. Przyklejam w takim kącie, w jakim normalnie robiłabym kreski, czyli udaję, że um, ta kreska łączyłaby się z końcówką mojej brwi.
Ten krok z tą taśmą możecie pominąć, jeśli chcecie dokładnie to samo smoky, tylko bez e, tej kociej kreski, bo równie dobrze to będzie wtedy wyglądało, ale po prostu taka opcja mega przypadła mi do gustu, więc czemu miałabym jej nie zrobić? To jest po prostu wersja więcej, a wy możecie zrobić mniej. Biorę teraz precyzyjny pędzelek, biorę bazę, tą czarną swoją i rysuję kreskę. Jak widzicie, to jakby ona pięknie się rozprowadza, to jest coś takiego bardzo mięciutkiego. W ogóle pamiętajcie, że te bazy w ogóle jakiekolwiek kolorystyczne używać i szybko zamykać, zakręcać szczelnie, bo inaczej będą twarde jak kamień bardzo szybko. Sama jaskółka jest ostra, a całą resztę tej kreski delikatnie rozmywam dokładnie tym samym pędzlem. Kolejny etap to aplikacja właśnie naszego magicznego cienia. Biorę go na taki puchaty pędzelek, ale wklep, wklepuję go w pędzel, żeby było go dużo. I teraz tak samo wklepuję w oko. I od razu widać ten efekt, bo w miejscu, gdzie jest czerń, on automatycznie zmienia się w niebieski, a tam, gdzie jest po prostu nasza zwykła baza, on jest różowiutki. Ok? Mamy. Już sam, e, samo to wygląda po prostu rewelacyjnie i jakbyśmy tutaj nie wiadomo jak pracowały, mieszały jakieś tam cienie, a tak naprawdę no sami widzieliście. Chwila, moment. Ja bardzo lubię jednak mm, dodać większej takiej dramaturgii poprzez przyciemnienie tego zewnętrznego kącika oka. Więc biorę matową czerń na koniuszek pędzla, który jest do blendowania i najpierw wklepuję tą czerń właśnie tutaj w kreskę, w ten zewnętrzny kącik i ruchami takimi okrągłymi, jak to zwykle blendowanie, pociągam ją trochę bardziej do góry. Dokładam oczywiście jeszcze troszkę, żeby zrównać jedno oko z drugim. Teraz na duży puchaty pędzel biorę cień, który jest matowy i ma on kolor mojej skóry i całą tą przestrzeń między blendowaniem a brwią pokrywam właśnie nim. W porządku, teraz odkleję moją taśmę delikatnie. I będę pracować nad dolną powieką, która jest totalnie łatwa. Użyję czarnej, miękkiej kredki tutaj w tym zewnętrznym kąciku oka. Szybko ją rozetrę. Linia wodna oczywiście opcjonalnie. Ja jak stawiam na wieczorową sprawę, to lubię jednak ten efekt, mimo że zamyka on lekko oczy, ale dodaje takiej fajnej dramaturgii, którą bardzo lubię. Okej, i to jest już wszystko. Nie polecam kłaść um, tego fajnego, magicznego naszego cienia na dolną powiekę, dlatego że będzie to zbyt dużo i odwróci uwagę od tego, co się dzieje tutaj na środku naszej powieki. Biorę teraz rozświetlacz, mój to z The Balm Mary-Lou Manizer i aplikuję go w wewnętrzny kącik oka.
Teraz doklejam, znaczy nie, najpierw tuszuję swoje rzęsy i doklejam Demi Wispies, no i oczy gotowe. Nigdy nie wyglądają one jednak tak dobrze, <laughs> kiedy cała twarz nie jest zrobiona. Jest to kwestia totalnie poboczna, więc w ogóle ominę to. Pokażę Wam za to, co nakładam na policzki i usta. Od razu lepiej. Na policzki nakładam Nars Orgasm, czyli taki koralowy róż z pięknym złotym blaskiem. Um, aplikuję go niewiele, tylko troszeczkę chcę podkreślić policzki, no bo oczywiście oczy grają główną rolę. Odrobina rozświetlacza, czyli Mary Luminizer, dokładnie to, co mam w kącikach oka, oczu. <laughs> Nawet nie jednego oka. Biorę odwrotną stronę tego pędzla takiego yy, skośnego do różu i nim właśnie aplikuję troszkę tego rozświetlacza. No i usta. Skusiłam się na pomadkę Velvet Matte, tą z Golden Rose w kolorze zero dziewięć. O, uwielbiam w ogóle e, pomadki z tej serii, a jeśli chodzi o te delikatniejsze kolory, to właśnie tą sztukę. Wklepuję jej niewielką ilość. Okej, to już koniec. Dajcie koniecznie znać, czy wolicie wersję bardziej dzienną, z kreską opalizującą na właśnie duokromowe kolory, czy coś bardziej wieczorowego, czyli dokładnie to, co przed chwilą Wam pokazałam. Zdecydowanie kreska przypadła mi bardziej do serca, dlatego że to jest coś, co częściej noszę i te kolory wolę zdecydowanie bardziej. Kiedy, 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 kiedy kiedyś nosiłam soczewki e, kontaktowe w kolorze, e, zielone bardzo często, to właśnie ten Stars and Rockets podbijał idealnie ich kolor, więc jeśli macie zielone oczy, ale także i brązowe i piwne, to właśnie ten cień i makijaż tego typu sprawdzi się idealnie. Pamiętajcie też, żeby nie trzymać się tego tak kurczowo. Tak jak wcześniej wspomniałam, możecie zrezygnować z tej kreski, czyli po prostu nie przyklejać sobie, nie przyklejać sobie taśmę po bokach i nie wyjeżdżać um, tym czarnym cieniem um, tak daleko. I będzie wersja po prostu zwykła, mniej kocia. E, I co? I możecie też zrobić dokładnie taki sam makijaż, a użyć innego koloru z serii, z typu, bo to nie jest seria, typu duochrome. Jeśli jeszcze nie oglądaliście tego filmu, to tutaj Was odsyłam. Tutaj właśnie mówię, czym się charakteryzują te cienie i jakie one są i do jakich oczu są fajne. Dobrze, dziękuję Wam bardzo za uwagę. Dajcie kciuki w górę. Właśnie... <coughs> Jezus, aż mi, aż mi dech zapiera. Już nie mam w ogóle siły gadać, więc proszę tylko i wyłącznie o kciuki do góry. Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Buziaki, do zobaczenia, hej!